Hej, witam Was w kolejnym filmie. Zanim otworzyłem kanał, był blog, a na nim prawie czterdzieści artykułów, spośród których kilka nadaje się, by zaprezentować je w formie wideo. Dlatego dzisiaj pierwszy z nich. Często tworzy się pewne granice, bariery, jeśli chodzi o przedziały mocy, o przyspieszenie do setki i tym podobne parametry, na przykład fury trzysta koni plus lub samochody, które przyspieszają do setki poniżej x sekund. A dzisiaj właśnie zajmiemy się samochodami, które przyspieszają do setki poniżej siedmiu sekund. Jest ich pewnie setki, ale ja postanowiłem rozejrzeć się na rynku aut używanych i znaleźć jak najtańsze, a zarazem ciekawe propozycje, które spełnią ten wymóg. Jako że siedem sekund, to wybierzemy więc top siedem. Na pierwszy ogień Audi T T pierwsza generacja oczywiście, plus za to, że dostajemy napęd na cztery koła oraz silnik podatny na chip tuning, czyli jeden osiem T w wersji dwustudwudziestopięciokonnej. Jednak przygotować trzeba grubszy portfel, ponieważ takie egzemplarze to wydatek od dwudziestu tysięcy złotych w górę. Czas do setki to sześć przecinek sześć sekundy. Minus to sylwetka, która nie każdemu może podpasować. Druga generacja jest o wiele ładniejsza według mnie. Miejsce szóste. Fiat Coupe dwa litry turbo. Model stworzony przez studio Pininfarina, podobnie jak Peugeot czterysta siedem Coupe czy Alfa G T V. Te auto jest niezwykle rzadkie na naszych drogach, jednak nie można powiedzieć, że nie ma ciekawej sylwetki. To, co zawsze mi się podobało, to deska rozdzielcza z elementami w kolorze nadwozia. dwa zero turbo oferuje nam dwieście dwadzieścia koni mechanicznych i sześć i pół sekundy do setki. Podobnie jak w Audi T T, plusem silnika turbo doładowanego jest możliwość chip tuningu. Trudno określić cenę, ponieważ tych aut jest jak na lekarstwo na naszym rynku. Biorąc pod uwagę również rynki zagraniczne, przyjmijmy, że średnia to około osiemnaście tysięcy złotych. Miejsce piąte. Audi S trzy jeden osiem T, dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych. No i o dziwo znowu Audi. Szybki hatchback z turbo doładowanym silnikiem, tym samym co w Audi T T. Z zewnątrz niby cicho ciemnej, to mi się właśnie podoba. Plus za silnik właśnie, który można jeszcze podkręcić za w miarę sensowne pieniądze. Tutaj cena lekko niższa, przeglądam oferty i już za czternaście tysięcy można mieć jakieś sensowne egzemplarze. Przyspieszenie identyczne jak w Audi T T, czyli sześć przecinek sześć sekundy w wersji dwustudwudziestopięciokonnej. Dwie pozycje wyżej za sporo niższą cenę. W Audi T T widocznie płacimy za sportową stylistykę. Miejsce czwarte. Mazda R X osiem jeden trzy dwieście trzydzieści jeden koni mechanicznych. Jest to chyba jedyne popularne auto, które oferowane było z silnikiem Wankla. Ta konstrukcja z małej pojemności pozwala uzyskać stosunkowo bardzo dużą moc. Podobno jest jednak awaryjna, więc ludzie boją się tej jednostki, jednocześnie tego auta. Do plusów można zaliczyć tylny napęd, oprócz tego ciekawym elementem są drzwi, a raczej pół drzwi uchylane do tyłu, co ma ułatwić wsiadanie na tylne siedzenia, gdzie nie ma zbyt wiele miejsca, co jeszcze bardziej utrudnia środkowy tunel poprowadzony przez całą długość auta. Cena od osiemnastu tysięcy złotych. Czas do setki sześć przecinek cztery sekundy.
Miejsce trzecie. Alfa Romeo G T V trzy zero V sześć Busso, dwieście dwadzieścia koni mechanicznych. A jakżeby inaczej, nie mogło zabraknąć jakiejś Alfy w zestawieniu. Jako że sto pięćdziesiąt sześć G T A jest zdecydowanie większym wydatkiem, to wybrałem właśnie G T V. Z silnikiem trzy zero V sześć oferuje nam dwieście dwadzieścia koni mechanicznych i sześć przecinek siedem sekundy do setki. Cena za te auta są różne, padaki czasem widzimy nawet za dziewięć dwanaście tysięcy, ale myślę, że aby mieć egzemplarz bez większych niespodzianek, to musimy przygotować minimum te osiemnaście tysięcy złotych. Pozycja trzecia ze względu na stylistykę i bardzo ładnie brzmiący silnik, sami posłuchajcie. Nie mogłem się zdecydować, a chciałem pokazać, że dla każdego można coś znaleźć. Z jednej strony styl i komfort, z drugiej bezkompromisowa wyścigówka, więc umieszczam te samochody ex aequo. I teraz pierwszy zwycięzca. Zwycięzca. Zwycięzcą. Jesteś zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
I teraz pierwszy zwycięzca. Subaru Impreza G T dwa zero dwieście osiemnaście koni mechanicznych. Mi się ona kojarzy z grą Colin McRae dwa, do której wracałem przez wiele, wiele lat. Silnik o mocy dwustu osiemnastu koni oraz niska masa samochodu pozwalają nam na rozpędzenie się do setki w sześć przecinek trzy do sześć przecinek cztery sekundy. Tutaj różnie podają źródła. Cena od dziewiętnastu tysięcy złotych. Dosłownie od teraz napaliłem się na ten samochód jak na żaden inny z tego zestawienia. No może trochę na G T V, ale ta już od dłuższego czasu za mną chodzi. No dobra, tak naprawdę napisałem ten artykuł ponad rok temu i już mi trochę przeszło, ale nadal bym świnką nie pogardził. No i drugi zwycięzca, czyli Maserati Quattroporte czwartej generacji dwa zero Biturbo o mocy dwustu osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Zostawiłem to auto na koniec i przyznam, że cena jest trochę wyższa od pozostałych, ale deklasuję resztę. Silnik dwa zero V sześć, chyba najpopularniejszy, lub trzy dwa, również biturbo. Skupiając się na dwa zero, mamy do dyspozycji dwieście osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych. Nie ma ogranicznika i rozpędza się dzięki temu do dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a do setki przyspiesza w pięć przecinek dziewięć sekundy, więc udało nam się złamać nawet barierę sześciu sekund, a nie siedmiu. Tych samochodów jest mało na rynku, ale od dwudziestu tysięcy złotych można się zacząć rozglądać za egzemplarzem, który pewnie i tak będzie wymagał wsadzenia kolejnych dwudziestu klocków. Ale patrząc na stylistykę tego auta, środek, którego nie da się pomylić z innym autem, to myślę, że wart jest tych pieniędzy. Wszystkie ceny są całkiem na oko z tego, co zaobserwowałem na rynku, więc uprzedzam od razu, że mogę się mylić. No i zestawienie to moje subiektywne spojrzenie, więc kolejność nie jest przypadkowa. Oczywiście można znaleźć więcej alternatyw, ale ja wybrałem te, ponieważ uznałem je za najciekawsze. Jeżeli znasz inne, to podziel się nimi w komentarzach. To już wszystko. Jeśli ta lista Ci się spodobała, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.